Hej, siemanko widzowie, ja jestem Mr. Felip i dzisiaj zagram sobie w nową grę, czyli Ultimate Custom Night, który jest od FNAFa. Tak, to jest też FNAF. Podobno najtrudniejsza część FNAFa, jakby na tym koncie już grał mój starszy brat, więc jest jakiś high score 1000 i 50 na 20 best time 23 sekundy. Dzisiaj postaramy się mieć best time 50 na 20 30 sekund. Może się uda. Chociaż podobno to bardzo trudne. Zagramy sobie One Afton Challenge. To jest ta postać tutaj taka na dole ota. Afton, który się pojawia raz na noc. No i on jest po prostu nieunikniony, że się jakby nie da się niczym go pokonać, bo no po prostu się nie da niczym go pokonać. No i dzisiaj wybierzemy sobie kilka jakichś postaci, postaramy się przeżyć i zdobyć 2000 punktów. Nigdy za bardzo w to nie grałem, ale tłumaczył mi mój brat trochę, jak to się ogólnie gra tutaj. Ale mówi, że to nie jest proste. Dlatego mam nadzieję, że się uda to jakoś łatwo zrobić. Dobra, już nie będę więcej gadał i wybierzemy kilka postaci. Niech będzie jakiś taki prosty. No to jest taka podstawa, bo on jest ogólnie prosty bardzo, nic tam praktycznie z nim nie trzeba robić. Damy sobie jeszcze tego, Old Man. On trzeba kliknąć C w odpowiednim momencie i tam rybę złowić, czy coś tam się stanie. Tego trzeba mute call kliknąć. Dalej, Helpy, o nim też czytałem. On z pozoru taki słodki, ale jak on potrafi wkurzyć, to jest po prostu niemiłosierne, jak tak coś może wkurzyć. Więc mamy tutaj tego Helpiego, on po prostu, no, trzeba na niego kliknąć, bo jak się na niego nie kliknie, to on wtedy zrobi wam takie ty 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 i wtedy będzie ogólnie bardzo źle. Dobra, już jestem. Sprawdziłem sobie, jak niektóre inne animatroniki działają. Oni są z FNAFa dwójki, więc ich też łatwo jest z nimi wygrać. Więc damy sobie je na 20. Sprawdzę, jak reszta działa. Dobra, widzę, przeczytałem o reszcie animatroników. No i wiem, że niektórych, no tutaj, no jego wybierzemy. Niech będzie u niego, to trzeba wystarczy założyć maskę w odpowiednim momencie, więc to nie powinno być jakieś wielce wyzwanie, nie?
Także dobra, zobaczmy, co mamy dalej. O nim, on jest denerwujący, ale da się z nim przeżyć. On, no trzeba kliknąć to, jak widzicie, jest napisane, żeby wypatrywać papugę, na nią kliknąć, wtedy ma do ciebie jakąś ofertę, żeby pomóc. To nie wiem, co to robi. To są tylko znaki zapytania, ale jakoś coś mnie korci, żeby jednak to wybrać. To jest Ennard, o nie. Ja nie jestem jakimś wielkim specem od FNAFa, ale coś tam, coś co niecoś się znam. Żeby nie było, nie? Ale specjalnie się trochę poduczyłem. Więc mam nadzieję, że będzie git. Co mamy dalej? Tak patrzeć na te inne. O czym jeszcze czytałem? Czytałem o nim. To jest Afton. Tylko że nie jako Springtrap, tylko Afton. Taki... On był chyba w takim FNAFie, gdzie się przesłuchuje animatroniki. To jest FNAF 5 czy FNAF 6? Nie wiem. Kogo by można było jeszcze... No na niego to wystarczy nie nakierować... No nie nakierować na niego myszką, ale to i tak mnie... Testowałem go poza kamerami i nie. To nie, to... No można jeszcze Phantoma Freddy. On na niego trzeba latarką poświecić. Wtedy jakby mamy już spokój. Ten jest creepy. Bardzo creepy. On chodzi tam sobie w wentach. Lepiej nie. Lefty nie wiem. Są jeszcze Ballora i Circus Baby. No i chyba jeszcze Trash and the Gang. I chyba tak już po prostu sobie zaczniemy. Wydaje mi się, że to będzie dość dobre zestawienie jak na sam początek. Takie po 2000, nie? Więc gramy. Ej, dobra widzowie, bo ogólnie wywaliło mi <laughs> całe Ultimate Custom Night, więc najwyżej jak o czymś zapomnę, czegoś dodać, co miało być, a nie ma, albo dodam coś, co nie miało być, to piszcie mi w komentarzach, nie? Dobra, pamiętam, że ty miałeś być. On jest dość łatwy. Na niego trzeba latarką, tak? To też maska.
Wszystko oczywiście na 20 poziom. Żeby za łatwo też nie było. No to on się prawie w ogóle nie liczy. Ja go praktycznie prawie nie widzę. Jakby on jest niezauważalny w grze. Tak, Helpy. Trash the gang. Coś jeszcze? O, to było. I jest 2000. Nie widzę, żebym nikogo nowego dodał. Chyba że coś jest źle i kogoś zamieniłem z kimś. On mi wygląda jakby... Nie no, on był, dobra, on był, dobra. To jest El Chip, no. Trochę nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Lecimy. O, latarka jest potem, tak jak mnie uczył brat, dobra. O nie, to jest pewnie ten El Chip, bo on reklamę właśnie. Latarka i hop. O nie. Dobra. Dobra, minęło 30 sekund. I już mam 90%, co? Mhm. To nie będzie proste. Głupi Golden Freddy. <laughs> Nienawidzę cię. Głupi Golden Freddy, nie. Nie no, to jest przecież jakiś żart. O, już się pojawia, no na serio? Już się ledwo gra zaczęła. Ten już się pojawił. No. Dobra. Jest. No. Gdzie to się klikało? Mute call. Nie. Nie help me.
Hello? Hello?
Nie.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Głupi. No teraz animatroniki będzie przyciągał.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Dobra, mamy rekord, widzowie. Nie widzę.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
To się ekran ściemnia.
I also want to emphasize the importance of using floor lights.
Nie.
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside
Właśnie o nim mówiłem, ja go tak nie lubię. Głupi Helpy. Dobra, wyłączył się ten phone guy. Ja na niego wtedy nie... Nie!
No nie, nie zrobiłem tego. Help me! Ech. Czemu nie mogę?
Hello, hello.
Co my nie.
For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Nie zdążyłem Phone Guy'a wyłączyć, widzowie.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks
Jakoś prawie połowę przetrwaliśmy około. O,
Yar,
located around the inside
papuga.
you win some, you lose some.
of the suit. It may take a few
Yarg, you play with fire and sometimes you...
<clears throat> Jak na pierwszy raz to i tak chyba było nawet git. Zresztą jakie coś są jeszcze jakieś inne opcje, jakiś challenge. House? O. Wolałbym tego nie próbować. House 2, House... Old Friends, starzy przyjaciele. O nie! Tylko nie on! Tylko nie Balloon Boy. Balloon gnój. Balloon... <laughs> Balloon gówno. Ladies Night? Są wszystko dziewczyny. Chica to dziewczyna? Boże, ja już... Ja nie pamiętam. Nie, nie, to jest dziewczyna? A to jest JJ. Okej. Nie wiem, jak to się czyta. Pay attention. Nie lubię marionetki. Go tym bardziej. No i spróbujmy Bears Attack. Ale jedynkę. Nie, mam wrażenie, że i tak nie dam rady. Jeden raz spróbujemy. Ogólnie teraz testuję sobie teraz te wszystkie różne opcje i te inne. O! O nie. Wiem, dlaczego tak jest. O, mogę zamykać. O no. Dowiedziałem się. O nie. Aha, czyli jak wybiorę Nightmare'a, to mam problem. Bo wtedy mi się jakby zmieniała na FNAFa 4 trochę. Tak, no coś na wzór. Mogę coś zamykać? O! Nie. Nie on. Oh no. Tak, maska? To mi się nie podoba.
Yar, what can I do for you?
Fazcoin. No nie.
Jak go przetrwać? O, Start Game with 102 Power? Gdzie to jest? Power Ups Office? Aha, że to będę mógł sobie zmieniać moje stanowisko pracy. Uuu, to pewnie to będzie Power Ups. Ile to już brat mój tutaj tego pozdobywał. Uuu. 3 fast coiny. O, 102 power. To mogę użyć chyba 5 razy, tylko żebym ja mógł tutaj za chwilę czegoś... Dobra, widzowie, spróbujemy tej legendę. Ale to za chwilę. Najpierw spróbujemy One Afton Challenge. Albo tak, żeby było tak troszeczkę trudniej. No i dajmy tam Bonnie i Chica. Niech będzie tam Toy Bonnie i Chica z mojego ulubionego FNAFa dwójki. FNAF dwójka, ojej, to jest piękna gra. 1000 dostanę. Może żeby trochę podwyższyć ten rekord. Nie no, Golden Freddy. On, nic on nie robił w grze. El Chip mnie denerwował. <laughs> Próbujemy. Mogę dać chyba Nightmare'a, chociaż chyba nie dałem. Ale to przynajmniej nie będzie mi się pojawiał i mnie denerwował. <laughs> Hop. Tylko żeby mi się tej Afton nie pojawił, bo Afton to jest po prostu... Nienawidzę Afton. <laughs> Głupi William Afton. Czytałem, że nie da się go niczym pokonać. Po prostu zamkniesz drzwi, wentylację, wszystko, co się tylko da. On, założysz maskę. O! Ty, przetrwałem. Ty, jakim cudem? Ale dobra, na razie Afton się nie pojawia, więc jest spokój na razie. Ty, to duży spokój. Dobra, to mi się podoba. Ej, dobra, to jest bardzo git. Ja tak mogę grać. O, właśnie, to jest cupcake. Co to było zabawne? O! Tak, Chica. Przepraszam, z tej strony Chica, z tej strony Bonnie. Tak mnie uczył, Boże. A jaki plakat brzydki. <laughs> Jakieś kostiumy w ogóle. Trzeba się przyjrzeć temu biuru. To jest jakiś przycisk. Czy jest tutaj Freddy?
Najlepsze jest to, że ja nawet nie muszę klikać, tak jak w FNAFie dwójce tego, tych kamer i tego wszystkiego. O nie, wypadaj. Dobrze, na razie jest bardzo git. Mamy prawie 2 minuty gry już. I nie ma żadnego Aftona. Jak patrzyłem, jak mój brat gra, to kilka razy mu się zdarzyło, że grał z Aftonem, a Aftona w ogóle nie było. Więc grał jakby taki One Afton Challenge. Ja tego nie będę robił, bo to będzie zbyt nudne, bo może on się faktycznie w ogóle nie pojawić. Albo może się zrobić tak, że w ogóle przegram z nim, nie? Ale to jest raczej to takie mniej prawdopodobne, że on się pojawi. Bo on się może pojawić, ale nie musi. To jest ten właśnie szczegół. Ale może być? No.
I always come back.
I come back. O! Bateryjkę dostałem. 51,20, mój brat best time 23. Myślicie, że mi się uda? Ja muszę pomyśleć nad tym. Czekajcie. Dobra, widzowie, ja muszę naprawdę nad tym pomyśleć. Więc ja się zastanowię i za chwilę tutaj wrócę. Dobra, przemyślałem to przez jakieś 5 minut, więc spróbujmy, ale nie, no to... Ech, ty głupi człowieczku. A raczej już animatronie. Nie lubię cię. Niech będzie. O nie. Na niego nie kursorem myszki. O, żyje. 8 sekund. Nie, dobra, próbujemy 5 razy. 5 razy próbujemy. O, co jest z tym biurem? Nie tak. Coś tam, coś tam, coś tam gadał. Dobra, mnie to nie obchodzi, lecimy dalej. Czytałem prawie o każdym, więc znam mniej więcej mechaniki. O, Bonnie. Ej, on tutaj był? Nie wiem. Ej, ale jest zaskakująco spokojnie. No, było... No, 10 sekund, to już mamy i tak rekord. Ale zaskakująco cicho było. Muszę pamiętać, z tej strony myszka.
O, Mangle. Mangle. O nie.
Flash that light all you want.
Który to już raz? Chyba trzeci był, nie? To spróbujemy jeszcze dwa razy. Ale to musi się w końcu udać. O nie! Za każdym razem mnie zabija. Ostatni raz. Lecimy. Musimy dać radę. Widzowie, damy radę. Jak nie teraz, to na innym odcinku. O! Dobra. Jest. Ballora.
I could hear you.
Dobra, widzowie. Takim czymś kończymy. Dzisiejszy odcinek nie udało się ani razu wygrać. Mam nadzieję, że się uda, bo jeszcze będę... Na pewno spróbuję jeszcze kilka razy w ten Ultimate Custom Night. A na razie to żegnam się z wami. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że zostawicie tam jakąś subskrypcję albo łapkę w górę i zostaniecie na dłużej. Będę nagrywał teraz ogólnie bardziej z FNAFa i Minecrafta. A na razie widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.